Witamy w pierwszym odcinku serii Historii Szalunków, gdzie odkrywamy fascynującą historię szalunków. Dziś cofniemy się w czasie, aby zrozumieć, jak starożytne cywilizacje wykorzystywały te narzędzia do tworzenia swoich monumentalnych dzieł. Zaczynamy w Egipcie, gdzie monumentalne piramidy, takie jak piramida Cheopsa, świadczą o zaawansowanych technikach budowlanych tamtych czasów. Szalunki były kluczowe w kształtowaniu i umacnianiu tych imponujących struktur. Przenosimy się teraz do Mezopotamii, gdzie ziguraty, takie jak słynna wieża Babel, stanowią przykład wczesnych monumentalnych konstrukcji, gdzie szalunki odgrywały istotną rolę. Następnie podróżujemy do Grecji i Rzymu. Od Partenonu po Koloseum te cywilizacje perfekcyjnie wykorzystywały szalunki, aby stworzyć struktury, które przetrwały wieki. Każda z tych starożytnych cywilizacji dostosowywała materiały i techniki, aby osiągnąć nie tylko trwałość, ale i estetykę, która zadziwia nas do dziś. Te wczesne techniki szalunkowe stanowiły kamień węgielny dla rozwoju budownictwa, wpływając na architekturę i inżynierię w następnych epokach. W kolejnym odcinku Historii Szalunków zagłębimy się w materiały i metody, które były podstawą dawnych technik szalunkowych. Odkryjemy, jakie materiały wykorzystywano do budowy szalunków w starożytnym Egipcie, gdzie dominował kamień i glina, w Mezopotamii, gdzie używano głównie gliny i drewna, w starożytnej Grecji, która preferowała kamień i drewno, oraz w Rzymie, gdzie innowacje przyniosły zastosowanie betonu. Poznajemy, jak te materiały i techniki przyczyniły się do rozwoju architektury w tych starożytnych cywilizacjach. Dziękujemy za towarzyszenie nam w historii szalunków. Do zobaczenia na następnej budowie.